Nie ma. Dobra, jestem na Wiatrakowy Gravel Race. Dobrze mówię? Wiatrakowy Gravel Race. No tak. Chyba dobrze mówię. Mega organizacja, bardzo mi się podoba. Bardzo sobie cenię takich organizatorów. Świetna wyżerka na dzień dobry, kawka już wleciała. Pakiet startowy mam. Trochę namieszany mój start, bo w ostatniej chwili się zdecydowałem i opłaciłem pakiet tuż przed końcówką. Ale tutaj widzę, że świetnie się organizują. Także numer startowy 7-3, 9:05 start. Trasa 116 tylko. Siemaneczko.
Dzień dobry. O, taka czapeczka.
Piękna. Prosto z Wąbrzeźna.
Ile napisali to?
Jest WGR. Wiatrakowy Gravel Race.
A kilometraż jest?
No jest, oba są, więc musi skreślić se stówę.
Serdecznie na starcie. Krótka sprawa techniczna, 8:30, pierwsze starty. Balon, Maciej, którzy tutaj ogarniają całą imprezę, przekazali.
Praktycznie wszystko. Asfalty, szutry, leśne
Teraz będzie słowo szutry premium.
Oj tak.
trakty, troszeczkę Halo, halo, tak, dobra. Troszeczkę
No i startuje 2-6-0. Ten pan chyba ma szansę wygrać. Zobaczymy.
zawodnika. Wszyscy chyba wiedzą, nasz Tadej Polski, Radek Gołębiewski. Przyjechał do nas rekreacyjnie, także macie szansę z nim powalczyć.
Także wygra.
Obiecał, że przyjedzie ostatni.
7-3. Ten 7-3 słynny. 9:05.
Dobra.
Dobra, dzięki.
Aleśmy wtedy tylu wyprzedzili, nie? A później nam machali tak.
Dzięki. Jak zapierdzielają. Panie.
No dobra. Powoli. I do mety. Jak na pograniczu. Na razie szybko. Zobaczymy, jak dalej będzie. Niestety grupa mi uciekła, ale jadę swoje, nie będę przeginał. Ostatni! Można iść do domu. Jest fajnie. Ładne okoliczności przyrody. To znowu. Proszę bardzo. Oczywiście kamera tego nie odda. A, tu w lewo. Akurat musi jechać. Jak mam dogonić ich? Co chwila mi zajeżdżają drogę kierowcy. To będzie dobre wytłumaczenie na mecie. Więc jedziemy tędy. Nieposionym, facet, nieposionym. Fuck. Mówili, że będą piachy. Mówili, że gdyby nie piachy, nie byłoby gravela. No. Pewnie tak. Stuwa, 101 do mety, czyli jakieś 16 km za mną. Jadę. No, jadę. Tu jakieś bajorko. Tu jakiś pan. Dzień dobry.
No wolno, szybciej, bo już pojechali.
A, dobra. No to trzeba szybciej. Tylko że tutaj muszę uważać. Kurna, muszę jechać szybciej. Teraz mi to mówi. Mógł wcześniej. O Jezu. Za mną tu jadą. Tu nic nie jedzie, z prawej też nic nie jedzie. Yeah.
Kogoś doganiam. Ktoś jedzie rekreacyjnie i doganiam go. Miło. Cześć. Dzięki, cześć. Pan zjechał. Miło bardzo. I sobie myślą, ty, ale dziwny typ. Gada do siebie. No, super. Zaraz do lasu wjedziemy. To będzie chłodniej. Aha, piach. Ale i szutry. Dobra. Masa robi swoje. Aha, tu. Też mi te hamulce nie działają. O, jak fajnie. Lubię te łączniki. Fajne są.
Mogę. Mam chwilę normalnej drogi, to nagram. <laughs> No była gleba i tam był taki występ. Oczywiście to zdarzają się takie przypadki. Prędkość nie była duża, ale akurat tak rower uciekł mi pode mnie, że obtarłem sobie nogę. Wygląda to gorzej niż jest. Ostrzegam. <laughs> Nic takiego, zwykłe obtarcie. Zwykłe, lekkie, powierzchowne obtarcie. Natomiast no trzeba uważać. Szczególnie tam, jak były te trawy wysokie, to nie było nic widać. No, kogoś dogoniłem na piaskach. Lecimy dalej. Puścicie? Dobra, środkiem pojadę. Dzięki bardzo, dzięki wielkie. To lubię. Drwęca. Mega. Samochodzik. Mamy za kilkaset metrów w prawo. No tutaj nie jest za ciekawie. Mam nadzieję, że to się skończy, bo się jedzie tutaj fatalnie. Odcinek jest beznadziejny na gravela. Nie no, litości. To nie jest trasa na gravela, ludzie. Do czego to podobne? Ja tu podjadę w ogóle. No podjechałem. Byłem tutaj ostatnio na mojej własnej wycieczce. Koło tego domku. Pamiętam to. Lepiej się tu jechało. Jak robiłem sobie trasę z Iławy do Włocławka. Ja to byłem 2 tygodnie temu. Zdaje się, jechałem. Zupełnie inne warunki były. Ta droga była lepsza do jazdy. Zdecydowanie lepsza. Nieźle. O, kawałek asfaltu. To się napijemy. Proszę bardzo. Nic nie jedzie. No i cześć.
Pit stop był w Golubiu Dobrzyniu, no ale się nie zatrzymywałem. Jeszcze mam zapas. Myślę, że zostało 64 do mety, więc myślę, że wystarczy mi tego picia. Mega. Ale tu pięknie jest. Ktoś ma hacjendę w takim miejscu bajerackim. Pani nie zwolni, kurz nie waży. Okidoki. No mega, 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 mega. A tutaj to jest chyba jakiś młyn. Naprawdę mega. Pięknie to było. Trzeba cały czas, jakiś dzień dzisiaj mam taki nieuważny. Co chwila mi <laughs> coś z rąk wytrąca kierownicę. Ale muszę uważać po prostu. No i fajnie się jedzie. Jakaś nawroteczka za jakiś czas będzie. 57 do mety, więc już jest z górki. No i tyle, no nic ciekawego tu nie ma. Ale przyjemnie się teraz jedzie. Dojeżdżamy do mieścinki, ale jakiej? Co to za mieścinka jest? Nie widzę. Oj, nie. Drwęce przejedziemy. Wzdłuż Drwęcy jechaliśmy. Ojej. <laughs> Powiem ci ciekawostkę, ja tutaj jechałem kiedyś z Iławy do Włocławka i część trasy się pokrywała i nie było tak. Dokładnie 2 tygodnie temu. Normalna droga była. A taki offroadzik znowu, trzeba uważać. Są dosyć gleby jednej. O. Ale ładnie. 50 km do mety. Był ładny szuterek. Już trochę zmęczenie się daje we znaki.
Na razie nie było postojów. Mam nadzieję jechać do mety bez postojów. I tyle. Nie licząc tych zatrzymań się na piaskach. Ale to cały czas ruch. No ładnie, ładnie. Może coś zjem, żeby mnie nie odcinało później. Pyk. Okay. Co my tu mamy? Banan. I tutaj piaski zmuszają do zejścia z roweru. Dobra. 41 do mety. Trochę zmęczony już jestem. Gorąco się robi. Teraz mamy jakby trochę z wiatrem. Się wystraszyłem. Trzeba uważać. I znowu mnie spowolnił. Kolejne cenne sekundy. Dobra, nic nie jedzie. Nie. Fajnie. 36 do mety. Fajna trasa, podoba mi się. Naprawdę fajne odcinki. Jeszcze 2 tygodnie temu one były zdecydowanie lepsze, więc podejrzewam, że 2 tygodnie wcześniej by się lepiej na nich jechało. Że nawet nie podejrzewam, wiem to. Ale nie jest źle. Nie jest źle. Fajnie się tu jedzie. Tak trochę epicko. Może dlatego, że jest otwarta przestrzeń. Wiatr nam trochę sprzyja, znaczy nawet nie trochę. Siema, Bociek. To jest wierny kibic. Co roku jest na tym gnieździe i kibicuje. Siema. Cześć. Piękny stary dom po lewej stronie, mega. Skręcamy koło niego. Jaki opuszczony dom. O ja.
Wow. Spacer, nie postój. O. Na 20 km przed metą. 21. 16 do mety niecałe. No i taka dróżka fajna w lesie. Fajnie, bo chłodno. Trasa mocno leśna, muszę przyznać, co mnie osobiście cieszy. Fajnie się jeździ w lesie, jest chłodniej, spokojniej. Może trochę bardziej, może trudniej po prostu i męcząco trochę bardziej, jak są te piaski, ale i tak fajnie się jedzie. W lewo na Katarzynki. Zaraz jeszcze ostatnia końcóweczka asfaltem pod wiatr i jesteśmy na mecie. Wiecie, już nie mam, więc wycyrklowałem idealnie, żeby mi starczyło. Wrześno. Kilometr 11 do mety. Zaraz skręcamy na przystań. Słychać już metę. I teraz tak. Chyba tu. Ta. Yeah, super. Dzięki.
Paweł Krzyżanowski na mecie.
Już, dzięki.
Gratulacje.
Dziękuję bardzo. Hej. Dzięki. Mieści się, nie wiem, czy zmieści się. To jest. Dziękuję bardzo. O, dziękuję bardzo.
W środku jest jedzonko, owoce, także.
Dobra, super. Bardzo dziękuję. Tylko trackera oddam zaraz, nie?
Dobra, to jak ja nie przechwycę, to tutaj.
Dzięki.
Jak trasa? Gratulacje.
Bardzo dobra trasa.
Cieszę się.
Szybka, fajna. Tam były te odcinki pieszczyce, ale wiesz, ja jechałem to z Iławy 2 tygodnie temu do Włocławka i nie było tak.
Wiem. Ja też miałem 2 tygodnie temu.
Nie było. Te deszcze, wiesz, no teraz susza już jest. To wszędzie. U nas we Włocławku jest to samo, jest pustynia, nie?
Teraz susza przewiało. No, dokładnie.